Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak na pewno zauważyliście, będzie to vlog. Rzadko się to u mnie zdarza. <laughs> Natomiast dzisiaj jest ku temu okazja. Zapraszam Was na babski weekend. Mianowicie jedziemy do Sopotu. Także z kim jadę? Za chwilę Wam pokażę. No, ekscytacja. <laughs> Bardzo.
Fanfary!
Dobra, odwracam kamerę, nie patrzcie. Tutaj mamy koleżanki.
Hejo!
Proszę się przedstawić. Imię.
Cześć, nazywam się Dorota z Warszawy, ale przyjezdna. Słoiczka, nie, wekowiczka.
Bek!
Wekowiczka. Dobra, już wam kochani tłumaczę, mianowicie mamy babski wyjazd. Spotykamy się, można powiedzieć takie insta spotkanie różnych osób właśnie, które albo prowadzą, tak jak ja, YouTube'a, albo bloga, nie wiem, wydają e-booki,
Albo nic nie
Albo
albo nic nie
prowadzą.
Instagrama.
prowadzą, tylko Instagrama, także tutaj mamy Dorotkę. Proszę podać nick na Insta.
Relacja.edukacja.
Super.
Zapraszam.
Tak, i czym się zajmuje twój profil? Co tam znajdziemy?
Boże święty, nie przygotowałam tej mowy.
Boże, jakie w ogóle pytanie,
Dobrze, to później wrócimy do tego.
Nie no, żartuję. Zabawy dla dzieci, porady dla rodziców, wskazówki i dla nauczycieli. Także zapraszam. Po wszystko, po wiedzę.
Super. Powiedzę. Okej, przeskakujemy. Tutaj mamy koleżankę numer 2.
Taram! O, jest!
Teraz jesteśmy.
Mamy gości.
Emocje, mamy podchody, był safe.
To jednak bardziej ten kwadratowy.
A tam ząg.
Prostokątny tam było napisane.
Prostokątny, pokazuję prostokątny klucz.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
Potem musisz zrobić ten, jak to się mówi?
Mogłam nagrać kod, żeby było wiadomo.
Room tour. Room tour, o.
Room tour. O właśnie, to nie robimy dziewczyny bałaganu, tylko najpierw room tour.
Zapraszam.
Dobra, robimy room tour pokoju, jakże dużego. Dziewczyny, można się przywitać.
Hej!
Tak, wszystkie zaraz będziemy się przedstawiać. No co tu pokazywać? Tak naprawdę jedno łóżko, jak widać chyba wygodne. Lena, wygodne, niewygodne?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiadomo. Drugie łóżeczko, będziemy ciągnąć zapałki, która na nim będzie spać. Także tak to się prezentuje.
Kibel, kibel, kibel!
Kibel to wiadomo, musi być, room tour. Także dziękujemy bardzo. Tutaj mamy, no pięknie, pięknie. Dywanik jest, toaleta jest, ręczniczki mamy. Jeżeli chodzi o apartamenty, to one się nazywają, siema, siema, Duo Passi?
Mamy specjalnie to nam imbir potrącą.
Jakoś tak chyba, Duo Passi?
Due pas.
Due Passi, Due Passi w Sopocie. Jeszcze nie wiemy, czy polecamy. Damy znać pod koniec wyjazdu.
No ale co tu mamy nabrudzić? O, słoik. No się Mandela, widziałam, że jesteś na Monciaku.
I tak naprawdę tyle. Postanowiłam jeszcze raz nagrać troszkę, można powiedzieć, wstęp, bo nie wiem, ile powiedziałam w pociągu, bo niestety nasi towarzysze podróży troszkę nam zaburzyli nagrywanie, no taki mieli tupet. Także jesteśmy na wyjeździe babskim, jesteśmy na wyjeździe, mogę powiedzieć, chyba ogólnie instagramowym, czyli ogółem spotykamy się z dziewczynami, które też działają w
Najlepiej, znaczy mamy nadzieję.
Około godziny o sport i
sieci w różny sposób, czy mają bloga, czy po prostu konto na Instagramie, czy nie wiem, e-booki wydają, czy kalendarze świąteczne, jak to niektórzy niedawno, także zaraz Wam dziewczyny przedstawię, powiedzą kilka słów o sobie, jak będą miały ochotę. I mam nadzieję, że ci z Was, którzy Instagram posiadają, to dziewczyny zaobserwują, bo naprawdę są świetne. Także już się cieszymy na to spotkanie. Zaraz mamy rezerwację w restauracji. Dobre jedzenie, dobre picie.
Szczerze, ja nie wiem.
Dobre towarzycho, dobre!
A, woda. Dobre towarzycho. I zaczynamy od pani, która jest najgłośniej.
Jak ktoś to do mnie nie przyszedł od Basi, to ja się jestem zdziwiona.
Zaczynamy od pani, która jest najgłośniej. Bardzo proszę, kilka słów o sobie.
Dzień dobry. Ja mam na imię Lena.
<laughs> Jak się nazywa twój profil na Instagramie?
Rykalska przez 2A na końcu.
Okej, tak znajdziemy.
Jestem z Warszawy. Jestem mamą dwójki dzieci, robię makramy, pracuję w korporacji i takie.
I takie, takie. A co najbardziej z tego lubisz? O czym głównie jest twój profil? Tak jakbyś miała jednym zdaniem powiedzieć.
Ciężkie są te pytania, bardzo.
Ciężkie, no, takie życie.
Ty będziesz robiła tam potem cięcia?
Tak.
<laughs>
Teraz już musi.
A teraz już nie ma wyjścia.
No.
No twój profil jest taki religijny, bo o Maryi dużo jest.
O Maryi bardzo dużo. I o patologii w rodzinie, bo kręcę dziećmi po podłodze.
Okej, myślę, że zachęciłaś ludzi do oglądania. Ja bym powiedziała, że u Leny to jest takie prawdziwe życie, nieoszukane, szczere, takie codzienne, zabawne. No a właśnie przy okazji, jeżeli się interesujecie wystrojem wnętrz i właśnie lubicie makramy, to serdecznie tutaj do koleżanki zapraszam.
Bez
No i nie nagrałam oczywiście tego, ale to najwyżej druga koleżanka nam dogra na przebitce właśnie dzieło. Jak robisz makramę?
O tak, no.
Tak, bo mamy. Jedna z koleżanek dostała w prezencie, niestety ja jestem pierdoła i tego nie nagrałam, więc to będzie później.
Ja wrzucę.
Tutaj mamy kolejną kochaną duszyczkę, która się nie ma co prostować, ponieważ jest w najpiękniejszym stanie, w jakim kobieta może być, czyli w ciąży.
Czekaj się, muszę wyprostować. Jak mnie zrechtała! Maluj się tam. Bizneswoman.
Dobrze, Karolinka, jak się znajdziemy? Jaki masz profil, jak się nazywasz?
Mój profil to kolekcjonuj chwilę.
I o czym jest?
O czym on jest?
O balansie!
Nie mogę, bo ona się śmieje, że trzeba znaleźć balans w swoim życiu.
O balansie!
Kolekcjonerski.
W kolekcjonerskim życiu trzeba znaleźć swój własny balans. U mnie jest tak naprawdę najwięcej o kobiecości, o tym, żeby odnaleźć siebie i żeby uwierzyć w siebie, bo każda kobieta jest piękna i każda zasługuje na to, żeby być doceniona.
Okej.
A przede wszystkim ważne, żeby siebie samego docenić tak w swoim serduszku i żeby siebie pokochać. I o tym jest mój profil.
Okej.
Polecam tego Allegrowicza.
Ja również!
<laughs> Prawda? No ja o Karolince mogę powiedzieć tyle, że to jest najbardziej wspierająca babeczka, którą znam w internecie, naprawdę. Także serdecznie do niej zapraszam. Tutaj zobaczcie.
Ale nie puść mi takiej beczki, bo się nikt nie kupi. No przecież to się od razu.
Patrzcie. To jest normalnie influencer beauty, widać.
Tak.
Powiedz, czego używasz?
Tak.
Tutoriale make-upowe to tylko do relacja edukacja.
Do Doroty.
To relacja edukacja, bo...
Ale musisz tak pokazać, tak pokaż, tak.
A, czekaj, czekaj, coś ten...
Tak.
Tak, tak, co to jest za produkt?
Rozjebane lustereczko.
Przejęłam tę kamerę.
A to jest ten vlog, czy co to jest?
Tak, to mój.
Przepraszam.
Poprosiłam koleżankę tutaj o wsparcie.
Aha. Nie no, jak vlog, to ja się trochę wstydzę.
Weźcie się, wyluzujcie. Ona będzie robiła cięcia tam, gdzie nie trzeba.
Proszę bardzo.
A potem zrobi making of.
No to dobrze. A wiecie, że jak ja ostatnio tutaj szłam, tydzień temu szłam tutaj z moją przyjaciółką i tam była trumna.
Durne bloopers.
Widziałyście na Instagramie, nie?
Nie.
Nie widziałyście?
Nie. Tak, ja
Nie.
Tam normalnie kolesie...
widziałam, że ludzie się kładli.
Tak, normalnie kolesie spali z trumną.
Widziałam. Widziałam.
Można było się położyć, jak ktoś chciał, on nas zapraszał serdecznie.
Ty o tym mówiłaś na relacji.
Tak, to ja tym mówiłam, tak. Serdecznie pan nas zapraszał do tego, żebyśmy się położyły w trumnie.
No co ty?
No.
Skorzystałaś?
Selfie.
A po co można było się położyć w trumnie?
Żeby zobaczyć, jak to jest po śmierci i wiesz, on oczywiście, bo moja przyjaciółka tam...
Jak to po śmierci?
Ale i tak się nie dowiesz, jak jest po śmierci, no bo masz otwarte oczy i żyjesz.
No właśnie, tak się nie dowiesz, jak jest po śmierci. Ale ogólnie, bo moja koleżanka, moja przyjaciółka się wdała z nim w dyskusję, no i on tam, że nie, że ona jest jeszcze młoda, coś tam.
Można było tylko w trumnę wypróbować.
On mówi tak, a 5 lat temu tutaj właśnie szli ludzie po Monciaku i przecież facet wjechał, bo kojarzysz tą historię?
No, pamiętam, tak.
Co facet wjechał i 5 osób zabił. No i on myślisz,
To będzie
Idealna gadka na
tak,
wesoły vlog!
vlog.
i on do niej właśnie, a ty myślisz, że oni byli wtedy przygotowani?
To jest zapłata za reklamę.
Ale muszę przyjeżdżać znowu tutaj?
Gdzie? Nie, możesz sobie wybrać, to jest taki ogólnie bon, że możesz sobie wybrać, jaki masaż chcesz. Są różne typy do wyboru i lokalizację, jaką chcesz. W całej Polsce, nawet jak chcesz pojedziesz na wakacje, powiedzmy do Zakopanego, to możesz to tam to zrealizować.
Boże. Boże, dziękuję.
Ja na komputerze o wiele lepiej wyglądają te zdjęcia.
Nagrywaj, nagrywaj.
Co? A, ty nagrywasz. Nie, że te zdjęcia na komputerze wyglądają o wiele lepiej.
Elo baba, to są twoje 2 minuty, możesz coś powiedzieć, a jednak nie możesz. <laughs>
Dobra, przyszłam tutaj, mnie ktoś zaciągnął, a to same koleżanki z Instagrama są. Mówię, wow, co to w ogóle się odwaliło, nie wiem. No, także pozdrawiam.
Ja w ogóle miałam taki pomysł, że ja do was dojdę, a wy będziecie gdzieś stać i będę
Samsung, zostaw jej tą
Dobra,
nagrywać i będę mówić,
lodówkę.
doda się napis Elo Baba, znajdziecie sobie, poczytacie.
idę sobie w Sopocie i nagle widzę jakieś znane influencerki.
A kogo tutaj mamy? Co to jest za piękna pani?
Słynną trójmiejską fotografkę.
Tak, to jest najlepsza pani fotograf w Trójmieście.
No właśnie.
Tak, dokładnie.
Tak, no dobra.
Sama o sobie nie powie, ale tutaj inne robią reklamę, no.
Dokładnie.
Nie, ale uważam, że nie robię najgorszych zdjęć, są gorsze.
Nie, no bardzo dobre, bardzo dobre robisz zdjęcia.
Bardzo ładne robisz. Prosimy o nick.
Są bardzo ładne, bo uwieczniasz emocje i
<laughs>
Tak.
chwile i momenty na
Tak.
Dokładnie, no.
Tak.
zdjęciach.
Nie przerabiasz ludzi, ja nie lubię bardzo, jak na przykład są zdjęcia i są mega przerobieni
I to jest mega fajne.
Tak, nie ma
ludzie.
No.
retuszu, nie ma ustawianych
No.
Tak, no. Właśnie moja sąsiadka mówi, że jej koleżanka była u kogoś, zrobiła sesję rodzinną za 1000 złotych.
póz.
Wiesz, to ty mi wysyłałaś
Sztuczna była.
Tak, była taka,
te reelsy.
Ustawiona.
jak ona to powiedziała, za dużo efektu noise reduction, czyli
No. W wiadomościach zobacz.
Ale nie ta,
A, no.
A, o
ja sobie
redukcja szumu i że te
Jezu.
Mhm.
zdjęcia są takie,
zapisałam sama.
Ale wyraźnie widać
Płaskie.
no, że aż
Rozmazane.
kawał tej babki.
ten. Ja nie lubię właśnie tego używać. Troszeczkę, ale nie dużo.
To może mi się ujebało, że ja zapisałam.
No.
Okej, czyli do pani na sesję.
Tak.
Tak.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co udało mi się wczoraj nagrać, jak dużo, ale skupiłyśmy się głównie na spotkaniu, żeby pogadać, pośmiać się, poznać się. Chociaż tak naprawdę jak przed chwilą rozmawiałyśmy z dziewczynami, to mamy wrażenie, że znamy się naprawdę długo, że już się widziałyśmy. I no naprawdę było mega sympatycznie, mega sympatycznie, mega smacznie. Jeżeli wybieracie się do Sopotu, to myślę, że wszystkie możemy polecić knajpę White Merlin. Było smacznie, większość dziewczyn jadła hamburgery z frytkami. Ja i Lena jadłyśmy kaczkę, tak? To była chyba... Nie, wieprzowina.
Nie, bo wieprzowina po syczuańsku.
Wołowina. Wieprzowina po syczuańsku. Wieprzowina po syczuańsku też była przepyszna, bardzo dobra, także polecamy. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, no to tak, plan jest taki, że mamy iść na molo, porobić jakieś zdjęcia, jakieś filmiki, ogółem nad wodę, bo woda uspokaja, natomiast w tym momencie no zobaczymy, pewnie pójdziemy, ale pogoda jakaś, no świetna nie jest, tak, delikatny deszcz pada. Natomiast później ma padać więcej, więc mam nadzieję, że w jakieś tam okienko się wstrzelimy. To jest pierwsza rzecz, no oczywiście kawa. Wszystkie pijemy kawę, więc kawa musi być. No i później już umawiamy się znowu z dziewczynami, prawie że w komplecie i idziemy sobie na śniadanko, także mam nadzieję, że tam uda mi się coś dla Was nagrać. A teraz co? Muszę śmigać, trzeba się spakować, bo niestety, ale ten wyjazd, nie wiem czy to w ogóle powiedziałam, będzie chaotyczny vlog, ale ma tylko 2 dni, a tak naprawdę przez dobę tutaj jesteśmy w Sopocie, więc do 11 trzeba się wymeldować. Chcemy wycisnąć jak z cytryny ten dzień, który mamy. Dobrze, to widzimy się później.
O, jest piękna pogoda i słoneczny dzień. Naprawdę jest cudownie, możecie zazdrościć. Jest ciepło, ja myślę, Lena, że zaraz wyjmiemy pomóż mi, kostiumy kąpielowe, tak? Tak.
Chyba płaszcze <laughs> przeciwdeszczowe.
Ale jest fajnie. Zgubiłyśmy gdzieś koleżankę.
Schowajmy się. Schowajmy się.
I co? Mamy kostium kąpielowy? No jest idealna pogoda, jest woda, tak? Leje się nawet z nieba woda dla nas.
Tam są ładne dynie.
Także można się popluskać. No ja widzę, że to jest radość na level hard.
Tam. Tam. Tam.
Proszę Państwa, robimy sesję parasol wygięty w drugą stronę.
Jesieniara.
Jesieniara, to jest najnowszy krzyk mody. Parasolka musi być wygięta, koniecznie. Nie tylko my się wyginamy, moje drogie panie modelki, ale też parasolkę trzeba mieć wygiętą. Pamiętajcie, jak będziecie robić zdjęcie nad morzem, parasolka musi być wygięta.
Zaraz zobaczymy, w aparacie zobaczysz sobie.
Backstage.
Patrz, co ja tutaj ci zaraz robię, będziesz miała podgląd na żywo.
Patrz, jaką mamy.
Właśnie, no pokaż ten właśnie, że na bogato, że z Warszawy, nie?
Uwaga.
Dobra, czekajcie.
Teraz wyleję kawę. Weź tą rękę drugą wystaw, bo to wygląda dziwnie, jakbyś nie miała ręki.
Daj trochę głowy. No, nie, ręce miej. Ja ci ustawię, weź tu głowę troszkę.
Ej, tylko gniazdo trochę, bo widać.
To się wytnie.
Jak?
Nie, ja nie chcę głowy. O, chociaż nie, no może z głową.
Nie chcesz głowy? Nie, no właśnie myślę, że z głową lepiej by było.
Dobra.
Straciłaś głowę.